Proszę bardzo, jak to się żony autem jedzie powolutku, ładnie. Się nic nie ukryje. Tak, Wituś, twoja żona była z ciebie dumna. Metr na godzinę. No jedź mu tam, stań mu na masce.
Coś z tym nie stanę.
Co? Co? Jak nie, ty nie staniesz, weź mu wyląd na masce.
Nie stanę mu.
To metr nad nim. Jedziesz no, bombkę mu rzuć.
Tak, dobra.
Co żeś tu nawłączał? O, jedź no. Weź mu podokuczaj coś. Nie możesz jakieś bombki rzucić? Najebany jesteś? Ty byłeś piły, nie powinieneś latać. Mordo, piłeś, nie leć. <laughs> Może... Weź mu tam zleć, no. Ty, bo mi to się chyboce, no.
No przednim zlecę, wyprzedzam go.
On jedzie tak wolno, że ślimak by go wyprzedził, no. <laughs> Czekaj, czy go gdzie widzę. No. I bombkę mu jebnij. I dół, dawaj mu tu, no. Gitę w dół. No. Weź no, no, dawaj. Ile masz metrów? 11. Weź, że mu bliżej, no 11 nie zobaczy, no wróbla by nie zobaczył. Metr mu stań nad głową.
Miga światłami.
O?
Migał światłami.
Tak?
<laughs>
Weź mu wleź do chałupy, nie widzę. <laughs> Weź no mu podokuczaj, no. Jebnij go tam lekko. <laughs> Chodź do MK, zobaczymy, chociaż na komputerze <laughs> siedzi, pewnie gruchę wali, dawaj.
Widzisz, mryga światłami.
<laughs> I jebnij mu. Pójdzie do autokasko. <laughs> Jedź, leć do MK, na pewno marszczy Freda w samochodzie. Weź mu tam, mrugnij mu awarią i niech jedzie. Jedź do MK. Zobaczymy, jak się na komputerze pracuje. A tam... I laptop cały chodzi. O, włącz czujnika widoku od tyłu.
Niego to możemy podlecieć do
No już od tyłu tam ma widok włączony. No, na bank marszy, no. No, już drzwi otworzył, żeby przewiew był. <laughs> Twarogu się najadł, żeby nie czuć było. <laughs> No. Weź mu do chałupy, weź mu tam, zapukaj w okienko. <laughs> Fajnie tak kogoś stalkować, nie? Przez ten dronem. Za moich czasów to trzeba było kamieniem jedną szybę albo coś. Pykadełko się robiło. Nad futrynę się przybijało gwoździka. Metrowy, na metrowy ten sznurek, kamyczek i do kamyka sznurek. I tylko robiłeś tak. Puk, puk, puk w szybę i ktoś otwierał tą zasłonkę. A tam kamyk do góry i cisza. A my w krzakach hi, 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 hi. No. Na bank mówi, o mój laptop, o mój laptop. Piszę firmowe maile. O, piszę firmowe maile.
<laughs>
Co? Na bank. <laughs> Wyłączył pornola, widać było. <laughs>
No coś ściął kamerę.
Co?
Kamerę coś zacięło, czekaj. O, żebyśmy w drzewo nie.
Gdzie, bo poleci w krzaki, no.
<laughs>
Gdzieś ty poleciał?
No spadam od niego, co tam od niego chcesz?
Jak od niego? No weź, że trzeba podleć, no na pewno marszczy, no.
<laughs> Wiesz, że marszczył.
A to my siedzimy tu?
Pokazał, którą ręką marszczył. No bo przeciwnik się wykabluje czujniki.
Możemy bombkę jebnąć? O, chodź mu zawieziemy coś.
<laughs>
Chodź, proszę cię, zawieźmy mu coś. Kanapkę mu zrobię z tym, z sałatką, co? Zawieziesz mu? O, weź, musimy to zrobić. Dobra, koniec, bierzemy się za robotę.